Siemanko mordeczki, witajcie w kolejnym materiale u mnie na kanale. Dzisiaj na start giveaway dla widzów. Zostawcie łapeczkę do góry, napiszcie dowolny komentarz i możecie wygrać FIFA Points o wartości 100 zł. Zwycięzcę podam jutro o godzinie 17 na karcie społeczności. Nagrody za elitarną dywizję. Słuchajcie, pierwsze w nowym sezonie Division Rivals. I co istotne, zauważyłem, że tutaj EA daje player picka od dziewiątej drużyny tygodnia, czyli od tej, słuchajcie, wczorajszej, co wyszła. Od tej wczorajszej, co wyszła. Czyli możemy trafić tylko zawodnika z wczorajszego Team of the Week. I to już brzmi dość zachęcająco. Gdyby tu jeszcze był jakiś overall minimalny, to już byłoby w ogóle na wypasie. Ale nie narzekam, wziąłem pakę za 100K i pakę za 50K wymienną, pakę za 100K niewymienną, 8000 monet, no i tego player piczka. Zobaczmy, czy coś z niego poleci, czy jest szansa na coś potężnego. Jest zawodnik z Napoli i jest niezły. Jest niezły, do środka pola. Prawie, prawie jest w gangu Gullita. Trochę brakuje tylko defensywy, strzelania, podań, ale prawie jest w gangu Gullita. Ale potężne paczki, słuchajcie, oddadzą tutaj. Paka za 100K niewymienna odda. Myślę. Nie odda. O, rany. 85 Gomez. Overale, czy takie overale się na coś mogą przydać? Ojej, ale one są bardzo przeciętne. Tutaj Jesus Navas, Gomez, okej. Ale reszta panów, ulala, la la. Okej, wymieniliśmy sobie te niewymienne karcioszki z paki za 100K. A! <coughs> Galeno jeszcze był, racja, zapomniałem o nim. Zapomniałem o Galeno, no trudno. Galeno już sQS-uje. O Galeno żeśmy zapomnieli. Dobra, Passing Player Pack. Razy dwa. Parę paczek tych otworzyłem, powiem wam szczerze, ale nic z nich mi nie leci, więc nawet niespecjalnie tutaj jakiekolwiek emocje we mnie taka paczka O. Nara. Nara, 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 bo tutaj kontencik się robi na streamie, kontencik się robi na odcinku, a nie będę teraz zastanawiał się, co zrobić z Rubenem. No o! O! A jeju! Jak Portugalia! To przecież to mógł być! Mógł być wielki Chris Rolo. Leżało też spoko chyba, nie? Cancelo. 8-6.
João Cancelo. Dobra, idę szybko nosa wydmuchać, bo mi się zebrało po tym Katarze. Plan jest taki, widzowie. Paczka za 50 tysięcy, potem wbijam tutaj szybkie kwalifikacje do FUT Champions, otwieramy paczki za kwalifikacje i idziemy na Xboxa na Road to Glory, żeby tam zgarnąć nagrody za Division Rivals. To co, paczka wymienna i te nagrody nie oddały do tej pory, trzeba przyznać. I paczka za 50 też tego nie zmieni, bo trafimy sobie Guerreiro Rafę 8-4. SK Gaming! Proszę państwa, tutaj e-sportowa drużyna naprzeciwko nas staje. Ależ podał do Ben Yeddera, no proszę bardzo. I otwiera tutaj wynik spotkania przeciwnik. I 2-0! Ależ zagrał Ben Yedderem. Brawo, Ebi. Wracamy. Mike! Dlaczego? Dlaczego takie coś puściłeś? Brawo, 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 brawo. Super akcja. Nie, no nie mogę z tego, co robią moi obrońcy po prostu. <laughs> Cordoba, fantastyczna obcinka Cordoby. No ten mecz w ciry niestety, ten mecz w ciry. Co jest? Uuu. Uuu. Coman 6-2. Dawno takich batów nie dostawałem. Dobra, penalty. I wszystko czyściutko idzie. Dobra, Ben Yedder jest nieomylny.
Entra in campo con il numero 14, Joe Cole.
Ech, jeszcze trzy, jeszcze trzy. 8-4, proszę bardzo, jak Legia z Borussią Dortmund. <laughs> I powiem wam tak, takiego meczu u mnie na kanale to nie widzieliście od dawna. Nie pamiętam, kiedy ostatni raz 8 bramek straciłem w meczu. Prawda. No, chociaż tutaj <laughs> trzeba przyznać, że Mike się nie popisywał. Nawet expected goalsy, to jest ciekawe, że ja miałem mniej strzałów, ale większe expected goalsy tutaj. No niesamowity mecz to był, niesamowity. Ale ja wiedziałem, że ten mecz będzie dziwny po tej bramce. To była chyba ta bramka, tak. Ja tu celowo odpuszczam Dembele, Znaczy, odpuszczam. No kryję go Cordobą, ale troszkę na radar, wiedząc, że no tu po krótkim raczej będzie mu ciężko załadować. Tu będzie raczej ciężko mu załadować, ale Mike odpuścił. Jota Squash i to jest nasz ostatni oponent o bilans 8-1. Pasek siły strzału generalnie jest filmik 40-sekundowy na moim YouTubie, także nie żaden przedłużany, 40 sekund, w którym pokazuję, gdzie to ustawić. <laughs> To pytanie powtarza się już jakiś 300 raz. Brawo, Ebi! Super znalezione. Wow! Ginola! Wreszcie z dystansu coś siedzi. I trójeczka Ebi. Brawo. I jest rage quit rywala, także kończymy z bilansem 8-1, <laughs> chociaż ten mecz przegrany 4-8 to był totalny hit, widzowie, to był totalny hit, naprawdę. Dawno nie zostałem tak zezłomowany w tak dziwnym mimo wszystko spotkaniu. Tak dziwnym mimo wszystko spotkaniu. Dobra, odbieramy i zgodnie z umową z tego odcinka, co mówiłem, umowa jest taka, że otwieramy teraz te paczki i idziemy na Xbox otworzyć nagrody za rangę. Właśnie nie wiem, jaką rangę. Ale na pewno tam, nie, za pierwszą ligę. O! O! No kurczę. Dobry traf tutaj, nie ma co. Ewansik 83. A to była najgorsza paczka. A to była najgorsza paczka w teorii, prawda? Bo teraz już nie mamy walkoutu. Brozowicia mamy 84. Mertens będzie. Mertens 8,5. Nie, on jest 8,4. Boże, dlaczego mi się myli jego overall? 8,4 oczywiście. Mertens 8,4, no i jeszcze karta cienia, więc spoczko. Wystawimy ją sobie. Dobra paczuszka, bardzo dobra. I ostatnia potężna mega paczka, zanim przejdziemy na Xboxa. Zobaczmy. Wow, numbers upy. Nie mówcie, że Jota! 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 Diogo Jota, tak jest! Cudownie! Cudownie, tak jest! 500 tysięcy monet, ależ jesteśmy zarobieni! Ależ jesteśmy zarobieni, nice! Diogo Jota! Oddało, oddało, oddało! Wreszcie na głównym koncie zaczyna oddawać, tak jest! Jeszcze drugi walkout, Sergio Busquets, nice. Idziemy na Xboxa teraz, słuchajcie, idziemy na Xboxa.
Szczęśliwi, radośni po tym, co się wydarzyło w tych nagrodach. Dobra, Rivalsy na Road to Glory, słuchajcie. Dobita pierwsza liga. I dzięki temu mamy nagrody właściwie takie same jak na elitarnej, gdyśmy byli w elitarnej. Jedyna różnica jest taka, że nie ma tutaj niestety player picka. Taka różnica. Ale patrząc przez pryzmat tego, jaki tutaj był player pick na playce, to czy to jest jakiś, słuchajcie, downgrade? Nie sądzę. Nie sądzę, bo i tak z niego nic się nie da trafić raczej. No dobra, zobaczmy, co siądzie tutaj w takim razie na Xboxie. Zgodnie z... O, ej, to samo mi siadło na playce z tej paczki chyba. Tak. Też był Rafa Guerreiro z paki za 50k. No dobra. Ale jest też Davis, który jednakowoż coś warty jest, więc damy go na listę transferową. I duża paczka rzadkich piłkarzy. Na koniec, zobaczmy. Nie ma walkoutu, ule la la la. Będzie Kieran Trippier. 84, także tym razem nagrody na Xboxie nie oddały, ale to co... O! <laughs> Ale tutaj jakieś trzy informy jeszcze. No to jest ciekawe, to jest ciekawe. Dobra, to wszystko do klubu. Nagrody oczywiście nie oddały, jeśli o to chodzi. Na Xboxie. Na PS5 z kolei z kwalifikacji kapitalny trafik, więc tutaj możemy być jak najbardziej zadowoleni. Dzięki wielkie za ten odcinek, trzymajcie się i do zobaczyska w kolejnym materiale. Strzała, yo!